Zebraliśmy się pod Sądem Najwyższym po raz kolejny, dlatego że Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego będzie zajmowała się sprawą pana sędziego Igora Tulei. Izba Dyscyplinarna, która sądem nie jest i o tym wiemy już bardzo dobrze i to zostało już wypowiedziane w tym miejscu stukrotnie i w każdym innym miejscu, także w krajach członkowskich Unii Europejskiej. Sądem nie jest, ale jednak sprawą sędziego Igora Tulei będzie się zajmować. I już wiemy, bo pokazały to przykłady ostatnich dni, tygodni, jak łatwo nie sędziemu zabrać jednym rozstrzygnięciem godność, wolność i zmienić tak naprawdę całe życie. I ta sprawa, choć wszyscy dzisiaj jesteśmy tutaj z wizerunkiem pana sędziego Igora Tulei, ta sprawa jest oczywiście, jego dotyczy, ale dotyczy każdego z nas. To jest sprawa każdego obywatela, bo dzisiaj po raz kolejny państwo występuje przeciwko swoim obywatelom i przeciwko, i chce ich zepchnąć na kolana, bo chcąc odebrać niezależnemu sędziowi immunitet, tak naprawdę uderza w obywateli, dlatego że immunitet sędziowski chroni obywateli. To nie jest licencja na bezkarność sędziego. On jest właśnie po to, żeby władza nie mogła, proszę państwa, zepchnąć was na kolana. Dlatego zebrał się tu dzisiaj Komitet Obrony Sprawiedliwości i jako pierwszy zabierze głos oczywiście pan sędzia Igor Tuleya.
<clears throat> E, dziękuję. E, Ja może przypomnę, od czego się to wszystko zaczęło. Zaczęło się to od mojego rozstrzygnięcia w sprawie e, obrad Sejmu. Kazałem kontynuować postępowanie przygotowawcze. Złożyłem również zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa fałszywych zeznań przez e, prominentnych polityków e, partii rządzącej. Oczywiście nic w tych sprawach się e, nie stało, natomiast ja dzisiaj zostałem zmuszony, żeby po raz szósty stawać przed tak zwaną Izbą Dyscyplinarną. E, Izbą, która tak naprawdę nie jest, nie jest sądem. E, Pani mecenas mówiła dlaczego. E, Nie jest to niezależny sąd, nie zasiadają tam niezawiśli e, sędziowie. E, Nie mam zaufania do tego organu. Tak jak powiedziałem, co najwyżej jest to sąd na kaczych łapach. Nie mogę uczestniczyć w obradach tego organu, ponieważ swoją obecnością aprobowałbym działania czegoś, co nie jest sądem, wpisywałbym się w to, że podobny, podobnie jak tamte osoby próbował wykonywać czynności sędziego. Będę przechodził do, do pracy. Co jest jeszcze ważne?
Pamiętajmy może o dzisiejszym dniu nie tylko jako takim momencie, kiedy jest niszczony wymiar sprawiedliwości w naszym kraju, ale również pamiętajmy o tym dniu jako o takim momencie, kiedy po raz kolejny mogliśmy się przekonać o solidarności, wspólnocie, wspólnej walce. Dziękuję wszystkim za, za poparcie sędziów walczących o praworządność. Pamiętajmy o tym, że dzisiaj to jest po prostu kolejna bitwa w tej walce o praworządność. Nawet e, <clears throat> jeśli ją przegramy, to nie oznacza, że przegraliśmy całą wojnę. E, Sędziowie uczą się odwagi od obywateli. E, Uczymy się od kobiet, które walczą o swoje prawa. Uczyliśmy się od lekarzy. Uczyliśmy się od nauczycieli. I myślę, że w imieniu wszystkich sędziów mogę obywatelom za to podziękować. Jeśli dzisiaj jesteśmy dzielni, to tylko dzięki wam. Nie żałuję tego, co się dzieje. Gdybym miał to zrobić jeszcze raz, to bym to ponownie zrobił. Warto walczyć o niezależność sądów, o praworządność. Warto bić się o konstytucję. Po prostu warto walczyć o zasady. Dziękuję.
Proszę Państwa, poza tym, że Izba Dyscyplinarna nie jest sądem, co już wielokrotnie było tu powtarzane, e, trzeba wspomnieć o tym, że Izba Dyscyplinarna nie ma prawa e, orzekać. E, otóż e, postanowieniem z ósmego kwietnia e, bieżącego roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zawiesił działanie e, Izby Dyscyplinarnej. E, Osoby nielegalnie zasiadające w Izbie Dyscyplinarnej prezentują pogląd, w myśl którego to zawieszenie dotyczy ich tylko w sprawach dyscyplinarnych sędziów, a do tego typu spraw nie zaliczają spraw o uchylenie immunitetu. Otóż trzeba sobie powiedzieć jasno, że to jest obejście tego e, orzeczenia o zawieszeniu Izby Dyscyplinarnej. E, W ten sposób e, sędziego, którego nie można by było ukarać e, choćby upomnieniem, e, można odsunąć od orzekania. Musicie Państwo wiedzieć, że e, W sytuacji, w której sędzia pozbawiany jest immunitetu w związku z czynem umyślnym ściganym z oskarżenia publicznego, a takie zarzuty, absurdalne zarzuty stawiane są sędziemu Igorowi Tulei, automatycznie e, e, organ stosujący takie, no, uchylający immunitet jest zobowiązany zawiesić sędziego w jego czynnościach urzędowych, odsunąć od orzekania. To i do tego jeszcze ma prawo pozbawić sędziego od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu procent jego wynagrodzenia. Jeśli to nie jest sankcja, jeśli to nie jest represja, to czymże innym miałoby być takie postępowanie? Jeśli Izba Dyscyplinarna nie może orzekać w sprawach dyscyplinarnych, tym bardziej nie może orzekać w sprawach o uchylenie immunitetu sędziowskiego. Niezależnie od tego, co dzisiaj się tutaj stanie, pamiętajmy o tym, że jest to decyzja, która pozbawiona będzie mocy prawnej. Tak jak powiedział sędzia Igor Tuleya, nie ma chyba w Polsce porządnego prawnika, który mógłby powiedzieć, że ma zaufanie do niezależności Izby Dyscyplinarnej. Jeśli tracimy zaufanie do organów wymiaru sprawiedliwości, ludzie nie, są, nie mogą czuć się bez, bez, bezpieczni i wychodzą na ulicę. I ostatnich, w ostatnich dniach jesteśmy tego świadkami. W naszym kraju zdemolowano już w dużej mierze system wymiaru sprawiedliwości. Praktycznie nie istnieje niezależny Trybunał Konstytucyjny. Krajowa Rada Sądownictwa została upolityczniona. Na czele prokuratury stoi polityk, minister sprawiedliwości, polityk partii rządzącej. Musimy, proszę Państwa, i obronimy praworządność.
Proszę Państwa, mówi się, że atak na praworządność w Polsce zaczął się od upadku Trybunału Konstytucyjnego czy od ataku na Trybunał Konstytucyjny. Tak naprawdę to zaczęło się wcześniej. Takim wcześniejszym, wyraźnym przejawem ataku na praworządność, przypomnę, było ułaskawienie pana ministra Kamińskiego. Chodziło o to, żeby człowiek, który w rażący sposób nadużywa swojej władzy, swoich kompetencji, ale jest związany z obozem rządzącym, żeby on mógł być bezkarny. I proszę Państwa, Nadal chodzi o to. Chodzi o to, żeby nieliczna, uprzywilejowana grupa osób będąca obecnie u władzy miała zapewnione pełną bezkarność. Odbywa się proces zamiany czegoś, co przysługuje nam wszystkim, obywatelom tego kraju, czyli praworządności, czegoś, co nas chroni, na bezkarność dla nielicznej grupy, która jest u władzy. I również tego dotyczy ta właśnie sprawa, która tutaj się odbywa. Bo jakiego grzechu dopuścił się sędzia Tuleya? On pozwolił nam wszystkim popatrzeć na ręce władzy, na kuchnię tego, co dzieje się w naszym parlamentaryzmie, na patologię. I to był jego główny grzech. Kolejnym jego grzechem jest to, że czy tego chciał, czy nie chciał, stał się symbolem praworządności i niezależności sądów w Polsce. A trzecim jego grzechem jest to, że on nazywa rzeczy po imieniu. Jeżeli ktoś ukradł, to jest złodziejem. Jeżeli oszukał, to jest oszustem. Yy, nazywa rzeczy po imieniu bez względu na to, o kim mówi, czy to jest osoba uprzywilejowana, czy też nie. Yy, I dlatego właśnie te osoby przebrane w stroje sędziowskie, przecież nie szata zdobi człowieka, być może dzisiaj uchylą jego immunitet, a w każdym razie w sposób nieuprawniony będą o tym decydować. Na pewno sędzia Tuleya jest człowiekiem, któremu wszyscy winniśmy głęboki szacunek, ponieważ broniąc praworządności, on broni wszystkich nas, tak jak tutaj stoimy. Dziękuję. Dariusz Mazur, Stowarzyszenie Sędziów Iustitia, K O S oczywiście.
Dzień dobry, adwokat Michał Wawrynkiewicz, Inicjatywa Wolne Sądy. Proszę Państwa, ja bym chciał zwrócić uwagę na to, że sprawa pana sędziego Igora Tulei to nie jest tylko sprawa indywidualna jego. To jest także sprawa o e, znacznie szerszym e, kontekście uniwersalnym. Proszę zwrócić uwagę, że w tej chwili e, najważniejsze instytucje Unii Europejskiej pracują nad rozporządzeniem w sprawie powiązania wypłat funduszy unijnych z przestrzeganiem praworządności. To rozporządzenie, projekt tego rozporządzenia już został uzgodniony pomiędzy najważniejszymi, trzema najważniejszymi instytucjami, pomiędzy Radą Unii Europejskiej, Komisją i Parlamentem. Teraz już tylko formalnie musi przebiec głosowanie zarówno w Radzie większością kwalifikowaną, jak i w Parlamencie. To jest już tylko formalność i najpewniej to rozporządzenie bardzo niedługo wejdzie w życie, od pierwszego stycznia już będzie działać. I to jest rozporządzenie, które, proszę Państwa, jest wynikiem przemyśleń, myślę, doświadczeń Europy w ostatnich kilku latach właśnie w Polsce.
To jest wynikiem postawy takich sędziów jak Igor Tuleya, takich sędziów jak Dariusz Mazur, takich sędziów jak Paweł Juszczyszyn, jak Waldemar Żurek, którzy tutaj z nami stoją. To ich postawa w obronie praworządności to jest to, że oni nie milczeli, że nie byli bierni. Proszę spojrzeć na różnicę pomiędzy zachowaniami w Polsce i na Węgrzech. To Polska dała przykład tego, polscy prawnicy dali przykład tego, a i oczywiście polscy obywatele, którzy bardzo licznie wspierają tę walkę o, o praworządność i obronę konstytucji i standardów europejskich. Na tej podstawie Unia Europejska przeszła taką lekcję, edukację, że trzeba stworzyć mechanizm, skuteczny mechanizm na przyszłość, aby bronić praworządności nie tylko w Polsce czy na Węgrzech, żeby bronić praworządności w całej przestrzeni europejskiej, dla pięciuset tysięcy, pięciuset milionów obywateli, którzy żyją w Unii Europejskiej i którzy potrzebują przestrzegania podstawowych zasad państwa prawa, aby mogli realizować inne swoje wszystkie uprawnienia, inne wszystkie benefity, które płyną z uczestnictwa w tym wspólnym projekcie, jakim jest Unia Europejska. Także chciałbym Państwu powiedzieć jeszcze, ta sprawa, o której wspomniał pan sędzia Juszczyszyn, sprawa, w której zostało wydane zabezpieczenie. pierwszego grudnia Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, pierwszego grudnia odbędzie się tam rozprawa w tej sprawie. Już bardzo niedługo będziemy mieli wyrok. Mam nadzieję, jestem przekonany, że w tym wyroku Trybunał Sprawiedliwości potwierdzi, rozwieje wszelkie wątpliwości, że Izba Dyscyplinarna nie może działać w żadnej sprawie, nie tylko w sprawach dyscyplinarnych stricte sędziów. Nie może działać w ogóle, bo po prostu nie jest sądem. Trwają postępowania prejudycjalne w wielu innych sprawach z zadanych pytań przez sądy. I ten krąg europejskiej sprawiedliwości zatacza się i wkrótce myślę, że przyniesie to nam wszystkim odbudowę praworządności w Polsce i w całej Europie. I zawdzięczamy to głównie takim osobom jak sędzia Igor Tuleya. Dziękuję bardzo.
Piotr Gąciarek, Stowarzyszenie Sędziów Polskich Justitia. Proszę Państwa, do tej pory prowadzono badania naukowe, jak sędziowie w krajach totalitarnych, czyli tam, gdzie jest władza autorytarna, ulegali naciskom politycznym, ulegali presji rządu, realizowali niesprawiedliwe, niegodne prawo. No, klasycznym przykładem są sędziowie trzeciej Rzeszy, którzy tłumaczyli się <clears throat> swoje niegodne czy zbrodnicze działania, tłumaczyli, bo takie było prawo, myśmy realizowali prawo. Dzisiaj w Polsce Między innymi czynami takich ludzi jak Igor Tuleya, nie tylko, odbywa się coś zupełnie innego. Jest pokazywana, jest taki opór sędziów wobec bezprawia, wobec politycznego zamachu na niezależność sądów. Przykład Polski tak naprawdę jest przykładem no, wyjątkowym, bo nie ma drugiego chyba kraju, gdzie sędziowie stawili taki opór politycznym naciskom i politycznemu bezprawiu na istotę niezależnego sądu, na nasze prawo do uczciwego procesu zapisane w Konstytucji. Tutaj kolega przede mną powiedział, że Igorowi jesteśmy winni szacunek za to, co robi. To jest zupełnie oczywiste. Igor stał się symbolem dla obywateli w Polsce, dla sędziów w Polsce i dla sędziów za granicą. Jeżeli nie jest szanowany w Polsce przez kogoś, mówię o sędziach, to przez kogo może nie być szanowany? Przez państwa przebierańców z Izby Dyscyplinarnej, którzy karierę zawdzięczają swoim poglądom politycznym, przez rzecznika dyscyplinarnego i jego zastępców, czy przez faksowych prezesów, czy innych ludzi, którzy karierę zawdzięczają Zbigniewowi Ziobrze. Na pewno nie cieszy się pewnie szacunkiem, poważaniem Igor w klubie dyskusyjnym imienia Zbigniewa Ziobry, bo tak nazywam i tak chyba należy nazwać tą Krajową Radę Sądownictwa, czy przepraszam, Neo-K R S, jako klub dyskusyjny imienia Zbigniewa Ziobry. Na pewno w tych nielicznych kręgach, gdzie są karierowicze, Igor Tuleya nie cieszy szacunkiem, ale w zdecydowanej większości sędziów polskich, sędziów niezależnych i dumnych z tego, że są sędziami, a nie pracownikami politycznymi rządu, Igor cieszy się szacunkiem, bo jest, jest przykładem oporu i postawy niezłomnej. I dlatego Igora bronimy. Na kanwie tej sprawy Igora, jak tutaj mówiłem wcześniej, że prokuratorzy z W S W, pan Ziomek, pan Dąbrowski, którzy go chcą postawić do odpowiedzialności karnej za to, że realizował czynności sędziego, widzimy, co to znaczy upolitycznienie prokuratury, a chce się upolitycznić sądy. Prokuratorzy w tej chwili działają i dla nich wykładnią prawa są poglądy, dosyć egzotyczne poglądy pana Ziobry. Co pan Ziobro postanowi, prokurator musi zrobić. Otóż sądami, sędziami tak się nie da. Mnie nie interesuje, co pan Ziobro myśli na tematy prawne, konstytucyjne, ani co myślał jego poprzednik, ani co będzie myślał jego następca z tej czy innej opcji. Żadnego sędziego w Polsce nie może interesować, jakie poglądy polityczne i prawne ma minister sprawiedliwości. Mnie musi interesować, co jest zapisane w Konstytucji, jaki jest dorobek orzecznictwa, jakie jest prawo europejskie i polskie prawo legalnie stanowione. W zasadzie trudno coś więcej tutaj powiedzieć. To jest, to jest dzisiaj dzień graniczny i ja myślę, że mimo wszystko, mimo całego mojego krytycyzmu i ja podpisuję się pod wszystkimi słowami o tym bezprawiu i o tym, kim ci pan, czym ta izba jest, a czym nie jest, bo to nie jest sąd. Mimo wszystko sądzę, że ci panowie dzisiaj tam siedzący nie posuną się do rzeczy tak absurdalnej, która okryje ich hańbą do końca życia, jak odebranie immunitetu Igorowi Tulei za to, że jest sędzią.
Mhm.
I ja głęboko w to wierzę. Jako sędziowie, jako obywatele bezwarunkowego, bezwarunkowo wspieramy Igora. Dziękuję.
Dzień dobry, Kinga Dagmara Siadlak, Stowarzyszenie Adwokackie Defensor Juris. Pamiętacie Państwo, jak ponad rok temu odbywały się zgromadzenia w całej Polsce pod hasłem Dziś sędziowie, jutro ty. To jutro ty właśnie ziszcza się na naszych oczach. Bo pod tym gmachem wystawaliśmy już dziesiątki razy i za hasłem murem za, tak na dobrą sprawę tylko zmieniają się nazwiska. Represjonowa- represjonowani są sędziowie, prokuratorzy, ostatnio wzięto się za adwokatów. I tak na dobrą sprawę represjonowanie prawników, a co mnie to może dotyczyć? Otóż może, proszę Państwa, bo w związku z tym, że ograniczane są a, permanentnie prawa i swobody obywatelskie, łamana jest konstytucja, to poszczególne grupy zawodowe zaczynają to zauważać. I w momencie, kiedy nauczyciele zdecydowali się poprzeć strajk kobiet, automatycznie został uruchomiony system represji i postępowanie dyscyplinarne. Natychmiast poszły odpowiednie faksy do odpowiednich kuratoriów. E, proszę Państwa, ta sprawa, tak jak za każdym razem to powtarzamy, przede wszystkim dotyczy państwa, ponieważ niezawisłe sądy a, to jest sprawa każdego obywatela, który przyjdzie do tego sądu. I to przestrzeganie konstytucji będzie istotne dla każdej osoby, która będzie chciała wbrew a, woli władzy skorzystać ze swoich wolności i swobód obywatelskich. Co się dzieje z osobami, które wyrażają swój sprzeciw przeciwko, nie nazwę tego wyrokiem, wyrokopodobnym tworem tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego z dwudziestego drugiego października? Również dokładnie spotyka ich to samo. Także proszę Państwa, tak dzisiaj my tutaj stoimy, tak o osiemnastej pod Sejmem będą obywatele domagać się swoich praw i będziemy się domagać tych praw. Zawsze, aż do momentu, kiedy zwyciężymy i kiedy wreszcie w naszym państwie, o naszym państwie będzie można powiedzieć z czystym sumieniem, że jest państwem prawa. Dziękuję.
Sędzia Waldemar Żurek, Stowarzyszenie Sędziów Temis. Proszę Państwa, stoi przede mną pani, która trzyma kartkę „Wolni ludzie nie oddadzą wolności”. Sędzia Igor Tuleya jest dla nas takim wzorem. Wzorem człowieka i wzorem sędziego, który mimo szykan, mimo zastraszania nie poddaje się.
Bardzo dziękuję wszystkim obywatelom, który od, którzy od samego początku są solidarni z sędziami. To jest dla nas niezwykle ważne. Sędzia Igor Tuleya to symbol. To symbol, który chce się złamać nie po to, żeby zniszczyć człowieka, ale także po to, żeby zastraszyć pozostałych sędziów. Żeby ci sędziowie wtedy, kiedy obywatele przyjdą po sprawiedliwość do sądu, żeby bali się władzy. Od kilku lat przestrzegaliśmy przed tym, że upolitycznione instytucje, które już nie mają cech sądu, mogą dotknąć bezpośrednio każdego obywatela. I to właśnie dzieje się na naszych oczach. Dzisiaj już właściwie każdy w Polsce zrozumiał, że fałszywy Trybunał Konstytucyjny, działający na polityczne zlecenia, fałszywi sędziowie, którzy ubierają togi po to, żeby zastraszać obywateli, to koniec demokracji. Dlatego jestem tutaj dzisiaj po to, żeby solidaryzować się z sędzią Igorem Tuleją, żeby podziękować tym obywatelom, którzy bez względu na pogodę przychodzą na takie spotkania. Na koniec chciałbym coś pozytywnego. Proszę Państwa, od kilku lat walczymy o praworządność. Jesteśmy poobijani przez władzę. Ogromne koszty ponoszą nasze rodziny, nasi, nasi bliscy. Ale gwarantuję Państwu, że my dzisiaj jesteśmy jak tacy starzy żołnierze, którzy wiedzą, jak nie dać się zastrzelić, którzy będą bronić swoich przyjaciół, którzy będą bronić ojczyzny. I ja Państwu gwarantuję, wygramy tą demokrację, wygramy tą Polskę. Dlatego, że jesteśmy silni. Dziękuję.
Proszę, pa- proszę Państwa, to już wszystko na dzisiaj, chyba że macie Państwo jakieś pytania do pana sędziego Tulei albo do któregoś lub którejś z uczestniczek konferencji.
Tak, ja mam pytanie do pana sędziego. Panie sędzio, bo mówił pan, że niezależnie od tego, jaki będzie dzisiaj, jaki werdykt powiedzmy będzie dzisiaj, to będzie starał się pan pracować dalej, orzekać. Ale wiemy też, że przedwczoraj prezesem Sądu Okręgowego w Warszawie został rzecznik sędziów sądów powszechnych, rzecznik dyscyplinarny Piotr Schab. Czy myśli pan, że tutaj nowy prezes Sądu Okręgowego pozwoli na to, żeby pan, jeżeli byłby taki tutaj werdykt, że immunitet zostanie uchylony, czy pozwoli na to, żeby pan dalej pracował?
<clears throat> Ja będę stawiał się do sądu, będę starał się wykonywać, pełnić moją służbę sędziowską. Czy to zostanie mi umożliwione przez nowego prezesa Sądu Okręgowego? Zobaczymy. No, oczywiście, że nie będę się z nim przepychał, no ale to jest jakby już kwestia sumienia tych urzędników nowo mianowanych. Także zobaczymy, co zrobi pan prezes Schab. Możemy tylko na razie się domyślać.
Na prokuraturę też się pan nie stawi w przypadku wezwania, tak?
Tutaj to już zależy wyłącznie ode mnie i tutaj kategorycznie stwierdzam, że w przypadku uchylenia immunitetu dobrowolnie nie stawi się na przesłuchanie. Także prokurator, jeśli jest konsekwentny, powinien doprowadzić do mojego przymusowego ściągnięcia mnie na to przesłuchanie albo powinien wystąpić o pozbawienie mnie wolności. Natomiast ja nie mogę uczestniczyć w przesłuchaniu prokuratury, które odbyłoby się na skutek decyzji nie sądu. Ja muszę przestrzegać prawa, nie unikam odpowiedzialności, nie będę się ukrywał. Jeśli prokuratura Zbigniewa Ziobry ma charakter, to proszę zatroszczyć się o mnie.